Pamiętam, kiedy ojciec Joachim ponad rok temu zadzwonił do mnie i powiedział, że chciałby nagrać książkę o paruzji, o końcu świata. To pomyślałam sobie, że to będzie książka nudna. Ale kiedy już zaczęliśmy się spotykać, to od pierwszej rozmowy były to bardzo takie mocne chwile, były to bardzo mocne słowa. I w każdej rozmowie ojciec Joachim mnie osobiście budził z drzemki. Myślę, że każdy czytelnik, czytając tą książkę, również będzie się budził z takiej wygodnej drzemki. My bardzo często lubimy usprawiedliwiać to, co się dzieje w tym świecie, to, co się dzieje również złego. Próbujemy to jakoś tak łagodnie tłumaczyć i łagodnie nad tym wszystkim przejść. A ta książka pokazuje, że w życiu nie można być tylko i wyłącznie łagodnym. Dla mnie, kiedy pisałam tą książkę, była to książka, która budziła mnie z drzemki i była momentami niewygodna. Myślę, że dla wielu czytelników ona będzie niewygodna, ale będzie też taką możliwością pogłębienia tego, tego co w wierze chrześcijańskiej jest najważniejsze. I myślę, że będzie też taką dobrą publikacją, dobrą pożywką dla tych, którzy odeszli od Kościoła zgorszeni, bo ta książka opowiada o grzechach Kościoła, również o tych grzechach, które współcześnie próbujemy usprawiedliwiać. I ojciec Joachim Badeni bardzo wyraźnie nam wskazuje drogę, wskazuje, dlaczego warto wierzyć w paruzję. Chrześcijanin, który nie wierzy w paruzję, jest jak żołnierz, który idzie na wojnę i nie wierzy w to, że ją wygra. My tutaj na ziemi musimy wierzyć w paruzję. Pomimo tego, że przegrywamy niektóre walki, musimy wierzyć w to ostateczne zwycięstwo dobra. I dlatego właśnie ostatnia książka jest o paruzji. Ojciec Joachim wierzył.